To by było wszystko, jeżeli chodzi o algorytm zasięgów organicznych, czyli Facebook Newsfeed Visibility Algorithm, który składa się z pięciu głównych filarów. Reasumując, podsumowując niektóre rzeczy, które mogły nie paść w trakcie e, analizy tych wszystkich czynników. Nie ucina zasięgów organicznych planowanie postów, nie ucina zasięgów organicznych również edycja postów. Jeżeli chcecie poprawić post, śmiało, czasami wręcz uważam, że edycja posta dodaje mu pewnego dodatkowego kopa. No i jednocześnie publikacja postów na Instagramie i na Facebooku również tych zasięgów nie ucina, ponieważ Instagram należy do Facebooka i często jest tak, że nie mamy możliwości stworzenia kontentu osobno na Instagrama, osobno na Facebooka, osobno na YouTube'a. Ja wiem, że każdy szkoleniowiec Wam doradzi, że kontent do każdego medium powinien być inny, ale każdy praktyk wie, że to nie jest do końca wykonalne. Dietetyczka też dzisiaj mi zaleciła, żebym zjadł pięć razy posiłek. Robię to szkolenie online, nie zjadłem w ogóle. Teoria to jest jedno, praktyka to jest drugie. Ja też mogę Wam powiedzieć, że każdy medium społecznościowe zasługuje na inny rodzaj kontentu, ale dzisiaj byłem szczęśliwy, że wrzuciłem post na Instagramie i od razu go wrzuciłem na Facebooka, bo nie miałem po prostu tego czasu. Więc informuję Was tylko, że wrzucenie posta jednocześnie na Instagramie i na Facebooku nie jest czymś złym i nie ucina zasięgów organicznych. Ucinają natomiast zasięgi organiczne na pewno linki, teksty na grafice oraz produkt pod postem, który mówi wyraźnie: promuj, ponieważ to jest produkt. Najlepszym sposobem na zwiększenie zasięgów organicznych jest dyskusja pod postem. Dobrze, żeby tą dyskusję prowadził nie tylko fanpage i nie tylko w taki prowokacyjny sposób typu dzięki albo co o tym myślisz, ale w realną dyskusję. Często lepiej, żeby w tą realną dyskusję administrator wdał się pod swoim profilem osobowym, a nie tylko jako fanpage. Dlatego mało komentarzy pod postem zabija zasięgi organiczne.